W sierpniu minęła bowiem 70. rocznica śmierci Janusza Korczaka. Uchwałą Sejmu ten wybitny pedagog, publicysta, lekarz, pisarz i działacz społeczny został więc uznany patronem roku 2012. W ogólnopolskie obchody roku korczakowskiego włączył się także legionowski Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 2. W ubiegły poniedziałek w sali widowiskowej urządzono uroczystą galę podsumowującą projekt Elementarz Korczaka. Jego realizację szkoła rozpoczęła w październiku tego roku.
W projekcie biorą udział klasy licealne i klasy gimnazjalne. Praktycznie cała szkoła jest zaangażowana w ten właśnie projekt. Uczniowie klas przygotowali właściwie kilka modułów. Ponieważ ja uczę wiedzy o kulturze, w związku z tym to na tych zajęciach poświęciliśmy się właśnie myśli Korczaka.
Na tych zajęciach uczniowie przygotowywali też plakaty, albumy, prezentacje oraz inscenizacje na podstawie króla Maciusia I. Wszystko to, a także wykład doktora Krzysztofa Zuchory, wykładowcy warszawskiego AWF, filmy dokumentalne o Januszu Korczaku i o warszawskim getcie oraz wieczór poetycki oparty na pamiętnikach pisarza zaprezentowano podczas poniedziałkowej gali. Zakończyła ją natomiast instalacja audiowizualna Janusz Korczak – Dzieci współcześnie niczyje, autorstwa Karoliny Fender-Noińskiej i Jagi Hupało przy współpracy z uczniami klasy drugiej B z Liceum Ogólnokształcącego.
On ma na celu pokazanie, że dzisiejsze dzieci są odrzucone, tak jak i pokazanie tych idei Korczaka, że dzieci miały więcej praw.
Poznanie praw dziecka to tylko jedne z wielu korzyści, jakie uczniowie wynieśli z zaangażowania się w realizację projektu.
Uczniowie nie bardzo kojarzyli, kim jest Janusz Korczak. Dzięki temu przybliżyłam im sylwetkę tej, myślę, że bardzo ważnej postaci dla kultury, zwłaszcza kultury polskiej, tak? No i przede wszystkim uczniowie musieli pracować w zespołach, pracowali metodą projektu. W związku z tym to też była dla nich jakby możliwość takiej współpracy, tak, poznania siebie.
Sami młodzi uczestnicy projektu podkreślają przede wszystkim to, że lepiej udało im się zrozumieć motto, jakie przyświecało obchodom roku korczakowskiego. Nie ma dzieci, są ludzie. Mówili też, że dzięki poznaniu biografii Korczaka bardziej doceniają czasy, w których przyszło im żyć i są bardziej pewni siebie.
Dzieci, które współpracowały z Januszem Korczakiem, nie miały tak łatwo, jak my mamy teraz i powinniśmy docenić to, że mamy takie uprzywilejowania, jakie mamy.
Dowiadujemy się, jak to kiedyś było, ale też jak teraz powinniśmy żyć, jakie powinny nasze być stosunki właśnie do dzieci, jak powinniśmy z nimi rozmawiać.
Należy też wspomnieć o samym obyciu ze sceną, o tym, że każdy musiał wnieść jakiś wkład w ten dzień, który dzisiaj tutaj stworzyliśmy.
Musimy stworzyć właśnie plakaty, różnego typu przedstawienia, inne wizje artystyczne. To w pewien sposób otworzyło nas na ludzi i pomogło zintegrować się z nami wszystkimi.
Nauczyliśmy się takiej współpracy i też nabyliśmy takiego obycia ze sceną.
Mogliśmy się właśnie cieszyć, że poznawaliśmy życiorys pana Korczaka, to co robił dla dzieci w trudnym ich życiu i w ogóle, że mogliśmy przedstawić to.
Wśród nauczycieli, którzy wspomagali realizację projektu Elementarz Korczaka, znaleźli się Marzena Czerniewicz, Witold Domaszewicz, Natalia Głuzowska i Jadwiga Świderska.